Cześć, ja jestem Pefrix i witam na Mangowo, gdzie planuję poruszać nie tylko dziwne tematy, ale również polecać mangi oraz anime. W końcu dobrymi rzeczami trzeba się dzielić, dlatego dzisiaj wezmę na warsztat romanse. Wszak prawdziwemu mężczyźnie z różem jest do twarzy, więc na pierwszy ogień pójdzie 5 mang chwytających za serce. Za serce, nie za tyłek, żadnych yaoi tutaj nie uświadczysz z boczuchu, będzie za to kulturalnie, miło i uroczo. Zapraszam! Numerem 1 na liście jest Relife, czyli kolorowa manga z Japonii. Tak, kolorowa i manga dziwnie brzmi w jednym zdaniu, ale tutaj mamy do czynienia z webtoonem, czyli cyfrowym komiksem. Opowiada on o losach Araty Kaizakiego, który jako 27-latek nie wiedzie najlepszego życia. Nie pracuje, siedzi cały dzień zamknięty w mieszkaniu i w zasadzie czeka na swój koniec. Otrzymuje jednak szansę na odwrócenie swojego losu. Wystarczy, że weźmie udział w programie Relife, dzięki któremu tymczasowo otrzyma ciało 17-latka i wróci do szkoły średniej. Ma rok, aby przeżyć młodość swojego życia, wyciągnąć z niej wnioski oraz naprawić samego siebie. Oczywiście nie sam, tylko przy wsparciu innych osób. W eksperymencie biorą również udział inni dorośli, a samo Relife to w zasadzie taka próba resocjalizacji. Czy Kaizaki wyjdzie na prostą? O tym musisz przekonać się samemu, do czego gorąco zachęcam. Druga polecana manga to prawdziwa klasyka, czyli Kimi ni Todoke. Główną bohaterką jest tutaj Sawako Kurunuma, która wyglądem przypomina Sadako z horrorów. W efekcie nie jest najpopularniejszą dziewczyną w klasie, czemu zresztą nie pomaga również jej wrodzona wstydliwość. Sawako, która nazywana jest Sadako, chciałaby się jednak zmienić, dlatego za swój wzór wybiera Shoutę Kazehaję, najprzystojniejszego chłopaka w klasie. Jak możesz się domyślać, uczucie między nimi powoli rozkwita, po drodze nie zabraknie wielu perypetii, a także poznasz sporo rozmaitych innych postaci z własnymi problemami. Kimi ni Todoke to taka romantyczna klasyka, która jest do bólu sztampowa i przewidywalna, ale w tym właśnie tkwi jej urok. Tylko uprzedzam, że jeśli liczysz, że akcja szybko się rozwinie, to srodze się tutaj zawiedziesz. Trzecia pozycja to moje niedawne znalezisko, czyli Kaoru Hana Warin to Saku. Na szczęście języka sobie nie poplątałem czytając nazwę, ale było blisko. Do samego czytania mangi zachęcam, zwłaszcza gdy szukasz czegoś z szybszą akcją, zwłaszcza w zestawieniu z Kimi ni Todoke. Tutaj głównymi bohaterami są Rintaro Tsumugi oraz Kaoruko Wakuri. On, wysoki, o groźnych oczach, kolczykach i włosach zafarbowanych na blond. Ona z kolei drobniutka, malutka i urocza. Łączą ich słodycze oraz miłość, a dzieli nienawiść pomiędzy szkołami, do których chodzą. Może nie brzmi to wybitnie interesująco, ale coś jest w tej historii, że czytam ją z zapartym tchem. Prawdopodobnie dlatego, że postacie wydają się żywe, a do tego nie ma klasycznych dramatów wynikających z nieporozumień. Bohaterowie po prostu ze sobą rozmawiają, wyjaśniając problemy zamiast je mnożyć. I muszę przyznać, że dzięki temu jest to całkiem przyjemny powiew świeżości w mangach.
Czwarta manga to Kubo Won't Let Me Be Invisible, którą lubię, bo jest urocza. Tak po prostu, to jeden z tych tytułów, przy którego czytaniu uśmiecham się jak głupi, samemu nie wiedząc czemu. Wyobraź sobie przeciętnego chłopaka, który niczym się nie wyróżnia. Shiraishi jest tak przeciętny, że praktycznie niewidzialny. Mało kto zwraca na niego uwagę. Wtem jednak przybywa ona, tytułowa Kubo, czyli klasowa piękność, która go dostrzega. I tutaj wchodzimy w tryb kto się czubi, ten się lubi. Kubo postanawia sprawdzać niewidzialność Shiraishiego, wystawiając go na rozmaite próby. Będzie go zaczepiała na wszystkie możliwe sposoby, dzięki czemu on stanie się bardziej widoczny dla swojego otoczenia, a przy okazji dorobi się przyjaciół. No i oczywiście pojawi się gorące uczucie do swojej uroczej koleżanki, ale to jest przecież oczywiste. Na koniec zostawiłem sobie Horimiya, czyli mangę, z którą mam pewien problem. Nie potrafię bowiem jej w 100% polecić. Początkowa historia jest świetnie zrealizowana. Mamy Kyoko Hori, czyli najpopularniejszą dziewczynę w klasie, która nie ma czasu na życie prywatne, bo musi zajmować się młodszym bratem oraz domem. Po drugiej stronie barykady jest Izumi Miyamura, czyli typowy otaku, ale skrywający pewien sekret. Ukrywa wytatuowane ciało oraz uszy pełne kolczyków, co jak na standardy w Japonii jest bardzo nietypowe. Jak nie trudno zgadnąć, w pewnym momencie ścieżki tej dwójki przecinają się i zaczyna się ich przygoda od przyjaciół do pary. Po drodze nie zabraknie wielu perypetii, dzikich zwrotów akcji oraz zabawnych sytuacji. To z czym mam problem? Horimiya w pewnym momencie nie ma swojego końca, głównej fabuły czy wątku, którego warto śledzić, a zamiast tego skupia się na komedii, zamiast na relacjach postaci. To wszystko z czasem się dłuży, ale mimo to mangę zdecydowanie polecam. Tyle ode mnie. W przyszłości pewnie polecę wam inne tytuły, ale chciałbym, abyście również i wy podzielili się ze mną swoimi rekomendacjami. Jeśli macie jakieś mangi lub anime romansowe, którym warto dać szansę, to napiszcie o nich w komentarzu. Tymczasem do zobaczenia, no i cześć!